Grażyna Woś, jestem kierownikiem budowy na osiedlu Nowe Orłowo w Gdyni.
Nazywam się Iwona Kotłowska, obecnie jestem kierownikiem obiektu na inwestycji Okrzei w Sopocie.
Nazywam się Marek Bębenek, zajmuję się pracami związanymi z przekazaniami mieszkań dla lokatorów. Z Invest Komfortem pracuję 20 lat.
Invest Komfort charakteryzuje się bardzo dużym przywiązaniem do szczegółu, do detalu, do dokładności. Najpierw jest wykop, potem stan surowy, a potem przychodzi się na ten jakby sam finish, sam koniec i widzi się ten efekt wow. Wszystko jest pięknie spasowane, wszystko jest bardzo dokładnie wykonane, bardzo drogie materiały w połączeniu z jakby przywiązaniem uwagi do detalu tworzą taką spójną całość, za co jesteśmy bardzo często jako firma chwaleni.
Jest to dość trudny proces, ponieważ wymaga dużego zaangażowania.
Trzeba mieć dużo cierpliwości. Muszę się do tego przyłożyć i to nie ma tak, że lajtowo, a co mi tam, po mnie ktoś to inny zrobi. Nie. Wcześniej, przed przyjściem tutaj do Invest Komfortu pracowałem w konserwacji zabytków. Daję z siebie 100%, jak to się mówi. Robię to z myślą, że to jest później przekazane komuś innemu i staram się to wykonywać dobrze.
Zależy mi na tym, żeby każdy inżynier lubił swoją pracę, bo jak człowiek lubi swoją pracę i cieszy się, że do niej przychodzi rano, to o wiele lepiej działa.
Praca w Invest Komforcie to jest prestiż. Jak ktoś dowiaduje się, że pracuje w Invest Komforcie, to od razu mówi, o, to te piękne osiedla budujecie, właśnie złożone, jeśli chodzi o detale, inwestycje, piękne klatki schodowe.
W naszej firmie nie ma szans na jakiekolwiek niedokładności.